No cześć, dzień dobry. Nie wiem, czy mnie słychać. Dajcie jakiegoś znaka. Ja pierwszy raz nadaję na żywo i nie wiem, jak się to robić zupełnie. Mam nadzieję, że jestem. No i jedziemy z Marcinem od godziny z haczykiem małym. A pogoda piękna. Mieliśmy wystartować o 5:40, ale wczoraj podróż przez nasz piękny kraj zajęła nam tyle czasu, że postanowiliśmy przesunąć godzinę na późniejszą i organizator wspaniałomyślnie zgodził się na to. Mieliśmy start o 8:50. Mijamy bardzo wiele osób. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać z tego powodu. Mamy szansę jednak być na pudle. Dzisiaj w planie minimum Łeba. A może jak wiatry pozwolą, to nawet Władysławowo. Trasa jest na razie taka, że nie wiem, ile myśmy jechali, Marcin? 25 km ze średnią? 23,5. Średnia 23,5, 25 km i nie widzieliśmy jeszcze morza. Nie? Nie? Czy widzieliśmy? Nie, no właśnie. Nie widzieliśmy morza, ale widzieliśmy Woliński Park Narodowy. Jesteśmy jeszcze na wyspie Wolin, za Międzyzdrojami. Ciśniemy dalej. A dzień dobry, Andrzeju. O, <laughs> witam, witam. Na razie nie narzekam. Kolano nie boli, jest ok. Dobra, słuchajcie, muszę się przebrać, bo generalnie jest ciepło i to jest fajne. To jest w ogóle bardzo dziwne. Chociaż tak, zimny wiatr. Czekajcie, w ogóle pokażę wam, gdzie to się robi. O, pokażę wam te okoliczności przyrody, w których teraz jesteśmy. Nie wiem jak u was, ale u nas jest pięknie. Aż tak pięknie, że trzeba się rozebrać. Ha. <laughs> Właśnie, Andrzej pisze, że widzi, że jestem wyspany. No, jak prawie zwykle przed takim ultramaratonem głowa nie pozwoliła mi spać. W ogóle nie zmrużyłem, znaczy oko zamknąłem, ale nie spałem w ogóle. Więc w sumie ten start o 5:40 byłby chyba lepszy. Cześć, Karol. Byłby lepszy, ale no ale cóż, no, przynajmniej Marcin się wyspał. Jedziemy. Przebieram się szybciutko, znaczy ściągam kurtkę, bo już jest nawet nieźle. Cześć, Grzegorz. No dobra, słuchajcie, o godzinie 20 powiem wam pewnie więcej, bo teraz na razie, no co ja mogę powiedzieć, no wystartowaliśmy. O 20 spróbujemy wejść na żywo na Facebooku, więc zapraszam was serdecznie. Kibicujcie nam, śledźcie kropki, z tego co wiem, to jest jakiś problem z tą mapą i nie widać kropek nie ze względu na to, że nas na tej mapie nie ma, tylko ze względu na to, że tam system coś nawalił i I dlatego. Dzięki wam wszystkim, dzięki, że jesteście. O kurde, 32 osoby nas oglądają, znaczy mnie oglądają, o ale super. Ciebie też, to czekaj, to ciebie jeszcze w ogóle pokażę. To jest ten słynny Marcin, którego ma być więcej na kanale. <laughs> Marcin powiedział, bo ktoś wczoraj napisał, że więcej Marcina w relacji, a Marcin powiedział, że szkoda, że to nie napisała kobieta, tylko facet, no ale może się jakaś znajdzie. Dobra, słuchajcie, a może to jednak kobieta? Dobra, do zobaczenia później. Śledźcie nas i bądźcie z nami. Hej, hej, hej.
Dobra, dawaj, bo nas wyprzedzają.
Bo nas właśnie wyprzedzają nas. No właśnie, czas leci. Dobra, na razie. Nie wiem, gdzie się to wyłącza po prostu. A, tutaj?